Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Jest to bardzo zaskakujące. Apostołowie, którzy chodzą z Jezusem, słyszą wiele Jego wypowiedzi, nie są w stanie zrozumieć do końca, co ma na myśli. Co to za słowo? Otóż w opisie znajdziesz pełny tekst. Jest to fragment dzisiejszych czytań, więc polecam, warto wczytać się w to słowo, bo jest bardzo ważne. Skoro Jezus jeszcze raz wziął apostołów na osobności, im tłumaczył, co ma na myśli. Pokazuje w tym słowie siebie jako pasterza, a nas, którzy za nim podążamy, jako stado owiec i relacje, które są między pasterzem a owcami, właściwe relacje. To jest naprawdę mocne słowo, bo mówi w nim o różnych złodziejach i zbójcach, którzy będą próbowali wykraść jego owce. Dużo uwagi poświęca temu, że ta owczarnia jest konkretnie skonstruowana, jest brama, są zabezpieczenia, jest odźwierny, który pilnuje tej bramy, jest pewna struktura. Ale dzisiaj dla mnie najważniejsze w tym słowie jest to, że Jezus bardzo mocno podkreśla, że zna owce po imieniu, a owce znają Jego, znają Jego głos. To jest bardzo ważne, ponieważ w Biblii pojęcie, takie starożydowskie pojęcie znania jest bardzo intymne. Żeby kogoś znać, to w zasadzie trzeba poznać jego naturę, jego głębię. W ich kulturze pojęcie miłość jest tylko jedynym gwarantem tego, żeby kogoś w pełni poznać. Trzeba z nim być, trzeba go kochać i wtedy dopiero zaczynamy rozumieć do, do głębi tą osobę, tą sytuację. Więc zobacz, że znowu chodzi o miłość. I to, co jest też ważne dla mnie w tym słowie, to to, że widzę zaufanie Jezusa, że ja jako owca nie dam się wykraść nikomu, kto przyjdzie i będzie próbował wyciągnąć mnie z owczarni. Że trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. A przez cały czas istnienia Kościoła katolickiego istniały cały czas właśnie osoby, które raptem ogłaszały, że wow, teraz to ja dopiero w pełni zrozumiałem Pismo Święte. I ja w pełni znam naukę Jezusa. Więc dbajmy o nasze serce, nie dajmy się nikomu wykraść. I niech Ci Pan błogosławi we wszystkim.